Zbadaj monotoniczność funkcji f w zbiorze A, jeśli nasza funkcja f od x określona jest wzorem x kwadrat odjąć 10x i zbiór A to jest przedział lewostronnie domknięty od 5 do plus nieskończoności. Pierwsza rzecz, weźmy sobie dowolne x1 i x2, które należy do przedziału A, bo mamy sprawdzić monotoniczność w zbiorze A. Oczywiście te x1, x2 weźmy takie, żeby x1 był mniejszy od x2 dla każdej liczby z tego przedziału. Zatem sprawdźmy sobie, jak zachowuje się f od x1 i f od x2. Liczymy f od x1, to będzie za x dajemy x1, czyli x1 do kwadratu, odjąć 10x1. Teraz policzmy f od x2. No i znowu wstawiasz do wzoru, czyli x2 kwadrat odjąć 10x2. Powiedzieliśmy, że chcemy sprawdzić, jak zachowuje się f od x1, f od x2. Więc sprawdzamy różnicę f od x1 minus f od x2. To będzie f od x1 to było x1 kwadrat minus 10x1 odjąć nasze f od x2, czyli całe f od x2 odejmuję. X2 kwadrat minus 10x2. Opuszczę nawias i wyliczę. Otrzymam x1 kwadrat minus 10x1. Opuszczam nawias, zmieniam znaki, plus 10x2. Teraz spróbuję sobie to uporządkować, więc mamy x1 kwadrat minus x2 kwadrat odjąć 10x1, dodać 10x2. Co teraz mam zrobić? Teraz spróbuję to odpowiednio zapisać. Zwróć uwagę, masz tutaj wzór skróconego mnożenia. Różnica kwadratów. Zatem wykorzystajmy ten wzór. X1 minus x2, w drugim nawiasie x1 plus x2.
Co dalej? Dziesiątkę wyłączę poza nawias. X1 odjąć x2. No i właściwie tutaj już rozpisałem sobie różnicę f od x1 minus f od x2. Cóż mogę tu wywnioskować? Zobacz, co nam z tego wynika. Ja to napiszę tu na boku. X1 minus x2, jak przeniosę x2 na drugą stronę, to wiem, że x1 odjąć x2 jest ujemne. Więc tu mam x1 odjąć x2, to jest na pewno ujemne. To również na pewno jest ujemne. Teraz ujemną mnożę przez jaką? Przez dodatnią. To jest na pewno jaka? Ujemna. Tu mam minus 10 mnożę przez ujemną. To jest dodatnia. Ujemna dodać dodatnia. Nie wiemy jeszcze, nie potrafimy określić, czy to jest dodatnie, czy to jest ujemne. Więc tutaj jeszcze wniosków wyciągać nie możesz. Musimy spróbować jeszcze coś zrobić. Czy da się tutaj coś zrobić więcej? Przyjrzyj się. X1 minus x2, x1 minus x2. Więc tutaj mamy wspólny czynnik, który możemy wyłączyć poza nawias. Dobra, wyłączmy poza nawias. To będzie x1 odjąć x2, wyłączam poza nawias, co zostanie z pierwszej części. X1 dodać x2 i z drugiej części minus 10. Teraz zadajmy pytanie, czy jesteśmy w stanie określić znak tego wyrażenia. X1 minus x2 na pewno jest jakie? Ujemne. X1 i x2 są z przedziału od 5 do nieskończoności. Więc najmniejsza z nich może być piątka. Dodam coś jeszcze, to to jest na pewno powyżej piątki. Razem jak to dodam, to jest na pewno większe od dziesiątki. Jak odejmę od tego 10, to to na pewno jest większe od zera. Teraz mam ujemną razy dodatnią, to to na pewno jest mniejsze od zera. Więc mogę powiedzieć, że f od x1 minus f od x2 jest mniejsze od zera. O czym mi to mówi? Że moja funkcja jest rosnąca w przedziale A. Przykład B. Mamy sprawdzić monotoniczność funkcji w przedziale A. Nasza funkcja f od x określona wzorem pierwiastek 4 minus x, zbiór A od minus nieskończoności do 4 domknięte. Zatem sprawdzamy dla każdej liczby x1, x2 należącej do zbioru A i weźmy sobie x1 mniejszy od x2. Co się dzieje, gdy wezmę sobie wartość funkcji f od x1? Otrzymam 4 minus x1. A co będzie, jak wezmę f od x2? No to będzie 4 odjąć x2. Mamy wartości funkcji. No i teraz musimy podać znak wyrażenia f od x1 minus f od x2. Co powiemy o wartości funkcji, gdy weźmiemy x1? x1 ma być mniejsze od x2. Popatrz pierwiastki. Jak wziąłbym stąd f od powiedzmy minus 4, to dostałbym pierwiastek 4 plus 4. To byłoby pierwiastek z 8. A jak wziąłbym tutaj większą niż x1, czyli f od na przykład minus 3, to miałbym pierwiastek 4 plus 3 to 7, które jest większe f od x1. Więc f od x1 minus f od x2 byłoby zawsze jakie? Dodatnie, większe od zera. Czy to mógłbym tak zapisać śmiało dla każdej liczby z tego przedziału A? Zobacz, zawsze tu będę miał większą wartość.
niż tu. Dla wszystkich liczb z tego przedziału. Więc skoro f od x1 minus f od x2 jest większe od zera, to moja funkcja jest malejąca. Mogę zapisać f od x malejąca w przedziale A. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.